Witam Was, widzowie, w pierwszym odcinku z Minecrafta i w komentarzach było, żeby nazwać świat, już tutaj sprawdzam, Elficka Kraina. Tutaj wyłączamy komendy. W ogóle witam Was w pierwszym odcinku z głosem. No to co, zaczynamy. Stwórz nowy świat. Oczywiście jestem na najnowszej wersji. O, skina mam, pewnie kojarzycie, no, ale za niedługo zrobię własnego. Niszczymy drewno. Trochę więcej. I ogólnie możecie... No, ogólnie w Minecrafta grałem długo, ale jakieś tam rady, czy co mam zrobić, to piszcie mi w komentarzach. Ale spawn. Patrzcie, wioska, ruiny portalu, o magnetyt, a, a tego to zostawiamy. Lutujemy wszystko. Tam jeszcze jest dżungla. No, bardzo ciekawe. W ogóle mi też na... Dwoje wioski. W ogóle mi też w komentarzach na... możecie napisać, co powiecie o filmie z głosem. Yy. Czy mam też ich więcej wrzucać, czy więcej filmów z głosem już nie? Wiecie. Uuu, sakiewka przyda się. Wrzucimy tutaj te itemy. Chlebek. No, mapa nam nie jest potrzebna. Dalej. Arbuzy. Niam, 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 niam. Lepiej tym sobie. No, tym się szybciej nie zbiera. Tam mamy mesę. Dobra. O, hejbale sobie szybko zbiora. Co ja mam w ogóle za encz? Niezniszczalność dwa. O. Ogólnie jak będziecie mnie słyszeć dwa razy, to dlatego, że mam modulator. Ale dobra. Idziemy. Tutaj wchodzimy do bazy. O, kolejna sakiewka. No, też wezmę. Nie chciałem tego chleba. A więcej chyba. Ogólnie okluseczki ze mną nie ma, bo ona jeszcze nie gra w Minecrafta. Nawet chyba nie ma. Więc jej dzisiaj ze mną nie ma. Znaczy pewnie jeszcze będzie jakiś odcinek z Robloxa i będzie ze mną. No ale póki co jej nie ma. Zaś chleb. W sumie dobrze. Niam, niam, niam. Idziemy dalej. Zbieramy.
Więcej hejbali. Potem jeszcze do tej drugiej wioski pójdziemy. No i gdzieś daleko się osiedlimy. Pójdziemy też po diaksy. Diaksy musimy mieć akurat. Ale ta wioseczka fajna nam się trafiła. Kolejny chleb. Dobra, zatrzymamy się tymczasowo w jakimś domku. A dobra, mam pomysł. No dobra. Pójdziemy do jakiegoś domu z łóżeczkiem, bo nie ma tu żadnego łóżka, a by fajnie było mieć. Dobra. Panciu, panciu. Jesteśmy już tutaj, jest domek, sobie go zaklepiemy. I robimy tak, crafting. Może nie wszystko. I jak na Minecraft przystało, robimy na początku kilo. Ewentualnie jeszcze jedzenie mogę zrobić. Więcej jedzenia. czterdzieści jeden, pięćdziesiąt dwa chleby. Dobra, robimy dalej. Łącznie mamy prawie dwa staki chlebów. A jeszcze tam są hejbale. To idę. Węgiel też tu jest. Chyba jaskinia. Nie wiem, czy będzie duża, czy będzie głęboka. Potem się ją zlutuje. Dobra. Mamy trochę... Dobra, trochę za mało. Albo wiem. Dobra. Idziemy, ulepszymy sobie kilof. Mogę jeszcze do tej sakiewki coś wsadzić. Damy to, snop siana jeszcze mam. Dobra. Potem jeszcze tam jest dżungla. Tam jest pustynia. To zrobimy tak, mam pomysł. Idziemy do, do jakiejś... Dobra, bierzemy crafting table. Już ani nie będę tego całego węgla kopał. Biorę łóżeczko. Idziemy do pustyni. Oby była piramidka. Lecimy.
Mm-hmm. Sobie zjem. Tak, nasiona. Do widzenia. Lecimy dalej. Tam jest też trzcina. W ogóle fajny spawn mam. Fajny bardzo. Chcę też zrobić serię z hardcora. No i też z Among Usa, bo widzieliście. Wczoraj był odcinek, akurat dostałem impostora i mnie w połowie wywaliło. A jak ktoś nie widział, to zapraszam. Też były shortsy dzisiaj dużo i wczoraj coś tam wrzucałem, też oglądajcie. Bo tam jest dużo teraz informacji na temat gry z wami. Nie mam żadnych modów, nie mam też przybliżeń i tak dalej. Tam jest teraz piramidka, widzę. Tam daleko, tam mniej więcej. A to te krzaczki, bo ja dawno nie grałem w Minecrafta i nawet nie wiedziałem, że są tutaj takie krzaczki. Patrzcie, trzcinę zbierzemy i co do środka z tym. Ale popatrzcie, tu są takie jakieś krzaczki, co to jest? Ktoś to zna? Bo ja tego nie znam. Nie wiedziałem, że coś takiego... Aha, tego się nie da zebrać. Pewnie nożyczkami. A to jest to fajnie. W ogóle nie mam pomysłu, na jakim biomie się osiedlić. Ale wejdziemy tu zaraz, bo żelazko to jednak jest ważne. Ogólnie widzowie, jak wam dzień minął? Bo mi całkiem dobrze, a, a tak swoją drogą, jak tam widzowie przed wakacjami? Jak tam samopoczucie, że jutro wakacje? Dwie piramidy. To do tamtej mi się nie chce iść. Idę najpierw do tej. Łóżeczko pakujemy i idziemy. Dobra. Raz, dwa, raz, dwa, raz. Kolejna jaskinia. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ale jaskinia. O, oh my god. Ale jaskinia fajna. Ciekawe, czy w ogóle straszliwie mnie laguje, mimo że mam dobry internet. Ale nie ma nic za dużo tam w środku. Dobra, idziemy dalej. Już będzie... Film będzie około czternastu minut. No, czternastu, trzynastu, może niecałe dwadzieścia wrzucę. No, po prostu, żeby, żeby zobaczyć, jak tam wam się spodoba. Bo widziałem, że na ankiecie chyba było dziewięćdziesiąt głosów i chyba osiemdziesiąt procent niecałe chciało właśnie Minecrafta. Więc dobra, wchodzimy teraz tu. Wiem, na środku to tu nie można wchodzić, ale wkopię sobie. Dobra, nie wybuchło. Mam, mam jakieś bloki? Mam trochę kobla.
Mnie zawsze to tak o stresuje. Wchodzenie. Mocka fortuna dwa, skóra się przyda, gunpowder się przyda, o złote jabłuszko, tu stąd i złote jabłko. No, drop nie najlepszy, w sumie nic jeszcze pobieram. Nitki i teraz do góry. Dobra, stąd jeszcze skopiemy. Dobra. Yy, piaskowiec. Dobra, mamy. Ogólnie za niedługo też będą gry ze Steama, bo ja ogólnie konto mam, tylko zastanawiam się z czego. W sensie wiecie, bo mam trochę tych gier, nowe też mogę w sumie kupić, ale nie wiem z czego w sumie wrzucić taki filmik, bo są różne te gry, są wieloosobowe, są jednoosobowe. Od kiedy wielbłądy się respią poza wioską? To, to tak jest, czy to jest wioska? Nie mam siodła. W sumie to wcale nie mam. Szkoda, że się skraftować nie da. Idziemy spać. No i dobra. Yy, tak. Chowamy sobie do tej sakiewki. To, to gunpowder. Jest jeszcze trochę miejsca, to choćby trzciny trochę. Idziemy dalej. Co ja zrobiłem? Ziemi. Trzcina, idziemy dalej. Trzcina. Tam jeszcze widziałem piramidkę. No ale tu pełno jest tych wielbłądów. Już dwa. Bo się respią poza wioską. Ale to od niedawna, bo zawsze było, że przy bodajże... Czekajcie. Przy czym przy fontannie w wiosce się zawsze respiły. Tylko... A teraz? W sumie fajnie. Bo zawsze się szukało tej wioski, albo ja nie miałem nigdy szczęścia, fata. Idziemy jeszcze po trzcinę, bo musi być. Potem możemy iść, nie wiem, do dżungli tak średnio mi się opłaca iść, bo wiecie, tam nie ma wiosek wcale. A ta świątynia, no to wiecie. No taka, no jest, bo jest. Niby mogą być diaksy, ale już bardziej się o lutowanie oceanu opłaca. Dobra, postawiamy tutaj spawn pointa.
Kopujemy się. Moby słyszę.
No, Jednak,
No bo tu są. Jednak nie idziemy do tej piramidy.
Ja
Ja nie mam itemów na walkę z nimi.
Zostaw.
Zostaw.
A,
A, to nie, nie bedrock, dobra.
Nie,
Nie, ja nie mam jedzenia.
Chodzimy, Nie,
Chodzimy stąd. Nie, tu nie ma co wchodzić, bo ja tego nie mam jak oświetlić.
bo ja Dobra.
Dobra, bierzemy.
Bierzemy.
Postaram się też zrobić, żebyście mieli napisy, ale wiecie, jak z tymi napisami to wygląda.
Że w nie wiem,
Że w ogóle, nie wiem, już mam w sumie trochę tego materiału i chyba zaraz już skończymy odcinek.
zaraz, Mimo,
Mimo że tak, no kiepsko mi poszło jak na pierwszy dzień.
A
A który mamy dzień? F trzy.
Pierwszy.
Pierwszy.
Dzień,
Dzień pierwszy.
Ta
Ta pustynia jest przeogromna.
Dobra, zatem, Dziękuję,
Dobra, zatem co, widzowie? Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Koniecznie zostawcie łapeczkę do góry, subika. No i co? Do następnego. Pa, pa!